Pierdolę, 8 miesięcy haraczu. Dobra, co miałem jeszcze sprawdzić? A jeszcze wyszło Szpaku Golem, Młody Simba mixtape. To jest klip na tym koncercie, co się kazał na czarno ubrać wszystkim i jeszcze puszczali ten, piosenki Multiego. Tak zwany, wiem, że za tym kryła się ideologia pogrzebu Multiego. Szpaku przewidział, że niedługo planuje tak zrobić, żeby odbył się pogrzeb Young Multiego, dlatego już kazał wszystkim się na czarno ubrać i puszczał jego piosenki. Pojebane, nie? Oj.
Mati to gole, związane z betonem. Tu ciągle coś płonie albo grubo jest zielony. Ona nie lubi, ale ze mną zapali. Klub pełen ziomali, łapy kleją się od trawy. Mati to gole, związany z betonem.
Kurwa, ile ludzi!
Tu ciągle coś płonie albo grubo jest zielone. Ona nie lubi, ale ze mną zapali. Klub pełen ziomali, łapy kleją się od trawy. Miało się nie udać, tata pytał, czemu wierzę w cuda. W co miałem wierzyć? W te roboty, prochy, bloki, brudne prostytutki, łyse głowy. O, każdy wyparł się mnie, ale patrzę w lustro i nie widzę kurwy. Nagraj TikTok taniec, potem disco balet i zabijaj szmalec za swój honor, klaunie. Co to za pytania? No co? Czy wydałem transa? Pomagamy spełniać tu marzenia ludziom, przy okazji ci otworzyć głowę pustą. Pudło, ponoć 2 lata mi grozi, tak czytam. Ej, ej, młody nie dyga. W bloku białym jak ten pierdolony iceberg. Zapomniał o nas Bóg, oby tylko nie na zawsze. Nie wiem, może kiedyś mnie pokocha, ale póki co jest droga, którą muszę naprostować. Mati to gole, związane z betonem. Tu ciągle coś płonie albo grubo jest zielone. Ona nie lubi, ale ze mną zapali. Klub pełen ziomali, łapy kleją się od trawy. Mati to gole, związany
Ja nie wiem, ja kurwa nie umiem słuchać drillu. <laughs> Tak Alberto kiedyś nagrał. To wy kurwa nie umiecie słuchać drillu, kurwa. <laughs> Kiedyś jakąś piosenkę wydał i ludzie pisali, że chujowe. Ale ja chyba jestem właśnie tą osobą, co nie umie słuchać drillu.
z betonem. Tu ciągle coś płonie albo grubo jest zielone.
Przesłanie kawałka, a to nie był misklik, kto to odebrał?
Ona nie lubi, ale ze mną zapali. Klub pełen ziomali, łapy kleją się od trawy. Nie stanąłeś za mną tu, to nie stój nigdy za mną już. Pełen braci klub, nie chcę przypadkowych głów. Coś pierdolisz, że pijany odjebałem?
A, gość napisał, że misklik, to dajcie mu punkty.
To lepiej wróć do domu, jak cię przeraża ten balet. Wszystko mamy na stanie, ej.
Post Malone z Roddy Ricch, no i to mogę oglądać, kurwa.
Steryt, leki czy ćpanie, ej. Ej, sam wybierz, co spierze banie ci. Stop, stop, to street content, a nie noc w teatrze. Więc nie pierdol, że zrobiło się niesmacznie.
Co to się tu wyświetliło za żaba?
Mati to gole, związane z betonem. Tu ciągle coś płonie albo grubo jest zielony. Ona nie lubi, ale ze mną zapali. Klub pełen ziomali, łapy kleją się od trawy.
Mati to golem.
No kurwa, nie wiem, no ja na przykład już tego nigdy nie posłucham. Ale nie, że jestem hejterem Szpaka, bo mam jego raz, dwa, trzy, cztery, pięć piosenek pod rząd. Trochę się spóźniłem, bo to z płyty Różowa Pantera i Dzieci Duchy, a dodałem je 26 luty 2022, ale byliśmy wtedy na Sylwestrze obok Moronga i poczułem klimat. Stwierdziłem, że muszę się trochę utożsamić z miejscówką. Nowy Boxdel.